Ale ogółem zastanawiam się, gdzie znaleźć palnik laserowy, bo jednak on mi jest potrzebny tutaj najbardziej.
Warning. thirty seconds of oxygen remaining.
Lit se wezmę, lit mi, lit mi się przyda ogółem. W ogóle hej, witajcie, to nie? Widzi, yy, witam was w kolejnym odcinku Subnautiki. Po całkiem długim odstępie czasu. Yy, ostatni odcinek, jaki wrzuciłem z Subnautiki, to on był już nagrywany, oho, ho, jak dawno. No ale strasznie mi się w The Beasta fajnie grało. Ja bym sobie w ogóle w niego więcej pograł, ale... No kurde, jak się tak... No jakoś tak, kurczę... Rzadko, rzadko mi się wrzuca. W Wiedźmina za dużo gram. No ale to już mówiłem. Eee... Ło, jakie ładne kałamarnice. Wiem chyba, chyba, podkreślam, wiem gdzie znaleźć palnik laserowy. A bardziej na naszą ostatnią część. Podobno w gwiazdach... Gwiazdach. Eee, w gniazdach małp jest, e, są takowe palniki laserowe. Czy to jest prawda? No nie wiem, to się zaraz przekonam. A, ja się nie, zazna- nie zaznaczyłem z tego Marsa, to nie? Oj, oj, znaczy no, wiem mniej więcej gdzie płynąć, ale... Ale szkoda, że nie zaznaczyłem go radiolatarnią. Patrz, jak mi ładnie tutaj wyrosły moje rzeczy, galareciaki i tak dalej. Mm, trzeba będzie pozbierać. Mm, mm, mm. Dobra, oczywiście gniazda małp na przykład były tam na tym początkowej, e, na początkowej lokalizacji, obok lądowiska. Tylko trochę chyba tu w prawo, jak dobrze pamiętam. Wiem, że jest nos ich, ja widzę, no ale no wiecie. No nie widzę, to nie widzę, trudno się mówi. O tych, tych kelpach powinna być gniazda małp. I zobaczymy, czy tam będzie ten palnik. Bo no niestety, ale on mi jest w pizdu potrzebny, tak naprawdę nic bez niego nie zrobię. Oto są małpy. To możliwe, że tu mają gdzieś gniazdo.
Warning, passing one hundred meters.
Jest coś.
Oxygen efficiency decreased.
Fragment przenosi konsoli pojazdów, to nie ja, to gówno. Jeszcze jakieś są? Znalazłem jakieś jajo stworzenia. Ciekawe, co mi się z tego wykluje. Pewnie przytulasek. Coś mi dziabie, ja ci zaraz przy dupce. Dziadu jeden. Ty. Wypierdzielaj, bo ci zaraz...
thirty seconds of oxygen remaining.
Tutaj pode mną znalazłem jeszcze chyba wejście inne do tej samej jaskini, tak mi się wydaje. Więc wiemy, że to, ta jaskinia nie ma jednego wyjścia, tyle wiemy. Ale czy ma jakieś inne yy, pomieszczenia małp? O kuźwa, nie. Czy podziękuję. Ło, co to? Wezmę. Jak działa ta... Oto, tabletka. O, i dostałem serio duża filtrowana woda. Zarąbiste to jest ta tabletka.
Kuźwa mać. No i zabiło to.
New creature discovered.
Obrotówka. Ty, małpa. O ty śmieciu! Oddawaj mi to!
Some of the wildlife down here is very grabby.
Gdzie to jest? No dobra, mam to, odzyskałem. Grubas mi zabrał ten. Moją zabawkę. O, coś znalazłem. Coś kosmitów, artefakt architektów. Moduł kaskadowy. A ma ktoś tutaj ee, palnik laserowy na przykład? To mnie tak trochę bardziej interesuje. O, mamy drugie ten. Czym ty jesteś? Mam jajo małpy morskiej. Mamy palnik, mamy palnik laserowy, Boże! Ja pierdzielę, wypierdzielam stąd, zanim zginę. Mamy to, Boże! W końcu.
Blueprint synthesized.
Teraz jak stąd wypłynąć, cholera? Tędy może? Może tak, może nie, nie wiem. Tyle to łaziłem i szukałem, ja pierdzielę. No już, już traciłem nadzieję, że w tych jaskiniach nie będzie tego. Ale było na szczęście. Eee, idziemy do bazy to stworzyć i pójdziemy teraz do wszystkich znowu, oprócz jednego, e, z części... E, choć nie, do wszystkich muszę pójść części e, Merkurego. I wtedy sobie poprzepalamy te drzwi i nie tylko, bo tam były te moduły do przepalenia, co nie? I te moduły też przepalę. I zobaczymy, co w nich jest. Tak, to dzisiaj jest plan na odcinek, ale będzie kuźwa. Do, dobre będzie, dobre będzie. Dzisiaj ruszymy z fabułą, coś czuję, albo przynajmniej będziemy tak blisko, że w następnym odcinku ruszymy z fabułą. I zużyjemy całego Seatrucka. Znaczy Seaglide'a. Potrzebujemy dwóch diamentów. Chyba mam diamenty, czy nie mam? Bo nie pamiętam, już tak dawno grałem. Mam diamenty, dobra. Tu diament. Bateria, krystaliczna siarka. Bateria. Siarka i mamy palnik laserowy. Bożeż Maria. No się już nie mogę doczekać tego palnika. Kwantowy schowek? Co? Rozwiązanie magazynowe, które dzieli swoją zawartość z innymi kwantowymi schowkami? Czyli taki Ender Chest z Minecrafta, tak? A mam w ogóle prauna.
Do zrobienia. Moglibyśmy dzisiaj zrobić, ale to będzie temat na następny odcinek. W następnym odcinku sobie zrobimy prauna. A ja sobie zrobię zasoloną rybkę. Nie wiem, co będziemy mogli robić w następnym odcinku, bo są dwie, dwa plany. Po pierwsze właśnie <clears throat> zrobienie tego prauna, a po drugie rozbudowanie mojej bazy trochę. Trochę bardzo, mam na nią troszeczkę planów fajnych. Dużo pomieszczeń jest oczywiście do zbudowania, zaaranżowania. Ale to zobaczymy już w następnym odcinku. Zostawię sobie kostkę jonową, ponieważ ona może być do tego portalu zasilenia. Czy mam jakąś wodę, żeby sobie wziąć jeszcze? Czy już wody w ogóle nie mam? Nie mam wody. Nawet uzdatniaczy nie mam, kurczę. To tak w sumie to słabo trochę. Bez wody to ja se mogę. Muszę je porobić. Muszę pęcherzówki połapać. A miałem jeszcze pozbierać te te. Te... grzybki. Jak się to się nazywało? Nie pamiętam, jak się to nawet nazywało, widzicie? Galaryciaki, tylko musimy troszeczkę pozbijać dla nasionek oczywiście. Dobra, galaryciaki są. Odłożę je do skrzyneczki. Pamiętam, że jak w jedynce napierdzielałem, byłem w tym, w biomie lawowym, co nie? No i mi wody brako-, brakowało. To jedyne czym e, utrzymywałem się przy życiu, to cały czas pierdzielam galaryciaki, które znalazłem po drodze. To był mój jedyny sposób, żeby przeżyć tamte, tamten biom, bo wodę, oczywiście, oczywiście nie zabrałem wody ze sobą i po tym jak nie zabrałem i się wróciłem, znaczy wróciłem, nie wróciłem się, ale skończyłem ekspedycję, chciałem się wrócić, potem znowu tam szłem, to znowu nie zabrałem wody. O, co się stało? Aż tyle wody oczywiście nie będę brał, bo mi aż tyle niepotrzebne. Weźmiemy sobie z... A w sumie mogę sobie wypić dwie, a resztę sobie wezmę, co nie? No i co, lecę do tych Merkurych. Chyba pamiętam, gdzie był jeden. Ten najdalszy, na razie pójdziemy do niego. O, mamy już chyba pierwszy, to był ten pierwszy, jak mi się wydaje. On był ogólnie w pizdu blisko. A następny jest troszeczkę dalej, tam kawałek. Więc y, tutaj już mamy pierwszą tą część, znaczy... Tu zebrałem pierwszą część do tego sygnału, no wiecie, czego to, czy szukamy. Ale nie przeciąłem tych wszystkich ani metalowych drzwi, do których oczywiście za nie dostałem się innym sposobem troszeczkę, po prostu obeszłem w oku, ale
Warning, passing one hundred meters. Oxygen efficiency decreased.
była taka tutaj maszyna, która wymagała... No weź, nie sprawdzaj, co to jest, <laughs> tylko tym spawaj, znaczy przycinaj, nie spawaj.
Tak, bardzo satysfakcjonujące jest to przecinanie. Też bardzo długie. E, ja dobrze pamię-, jak dobrze pamiętam, to... To coś, co mieliśmy tutaj zebrać, znaczy e, przez, e, przeciąć, to było gdzieś na dole, tak mi się wydaje. Co tu w ogóle jest? Ej, ja tych wentów nie widziałem, ty! Ostatnim razem jak tu byłem, nie widziałem tych wentów. Przez przypadek teraz znalazłem. O, patrzcie, gdzie się znalazłem! Uuu, dobry lucik. O, jeszcze P D A! What a shit. Dobra, muszę wracać, bo zginę z tego, z bąbelków, a tam już nic raczej nie było. Wiem, że P D A było. Eee, to tutaj gdzieś. O, tutaj to było.
Warning. thirty seconds of oxygen remaining.
Jak będzie, nie wiem, z piętnaście oksygen, to pójdę odnowić, ale... Dobra, pójdę to odnowić, bo mogę nie trafić, tyle będzie. A nie chcę zginąć i jeszcze raz tu lecieć po mojego Seatraka.
Warning. Passing one hundred.
To się tam drze! Morda! Ja szczerą nadzieję mam, że w to, jak to przetnę, to tam będzie właśnie część tego, czego szukam. Ja taką mam nadzieję. A jak nie, to nie wiem, co tam ma być. Proszę, błagam. Jest, to jest to. Boże, jeszcze jedna część, ona była w tym ostatnim chyba, co nie? Czy nie? Bo nie pamiętam, mógłbym zobaczyć w sumie na filmie, żeby się nie błąkać. Ale raczej ta, raczej ta. Tu już chyba nic takiego nie było, co bym mógł zebrać. E... Nie, nie... No po prostu, żebym mógł zebrać, co nie? Biorę ten metal, bo... Znaczy te skrawki, jak, jak, jak coś to je wyrzucę, co nie?
Warning. thirty seconds of oxygen remaining.
A jednak mi się potem przyda scrap, więc... Tytan. Co jest? Bożeż Maria, nie strasz ty idioto! Przepraszam, że cię wjechałem, ale... Dobra, mamy to. I teraz gdzie tu się wchodziło? Let's go! Eee, gdzie to było teraz? Szybciutko znaleźć. A przepraszam, nie włączyłem konsoli, przepraszam. Eee, tu w ogóle możemy się przespawać, spróbować. Znaczy, no wiecie, nie przespawać, tylko przeciąć. A w takowej z tej mamy nową salę, w której mnie jeszcze w ogóle nie było. Oho! Zbiornik na obce formy życia! I to jest fajne, będziemy mogli sobie jajca wykluwać. To jest naprawdę fajne. Ale rebreather by się przydał. Kurczę, oddycharka to jest to, co bym chciał.
Zanim tam pójdziemy, to tutaj przecież było coś chyba, co nie? W ogóle zespawana skrzynka tu jest. Zawsze ją można otworzyć. Rynt paliwowy. Walmy sobie to. Kuźwa mać. No.
Warning. thirty seconds of oxygen remaining.
Nie wiem, to było w tamtą stronę chyba gdzieś na końcu to urządzenie, co musimy sobie rozciąć, żeby zdobyć ten odbiornik.
Oxygen.
No ten, znaczy tam do, zakłuczać, co to to było? Nie pamiętam. A tam to jest, ale ja tam nie mogłem wejść, tak? Okej. I to od drugiej strony jakoś muszę pewnie.
Warning. thirty.
Mamy P D A jakieś. Zaufaj intuicji, Diana. Eee... Weźmiemy sobie to szybko i zobaczymy, co tutaj można znaleźć w tym miejscu. A, to jest to, to, to z tymi, co ostatnio byliśmy. Tutaj nie mogłem przejść, bo to były zespawane drzwi, tak? Od tej drugiej strony, od hangaru, co ostatnio weszliśmy. Dobra. Ja jeszcze kilka razy tak przelecę, zobaczymy, jak coś znajdę, to wam powiem. Mamy kolejne zespawane drzwi, tyle wiem. A tym razem za tymi zespawanymi drzwiami mamy jakieś skrzynki z niczym. P D A, P D A. Eee, skrzynkę też z niczym, o dziwo. Skrzynkę plantacyjną, którą już mam.
Warning. thirty seconds of oxygen remaining.
I wenty, wenty tu są, wenty tu są. O nie, ja tam nie, nie zdążę dojść. Ej.
Oxygen.
Ojej, to jest za daleko dla mnie chyba. Napiszę grę i spróbuję tam wpłynąć, ale nie obiecuję, że tam wpłynę. Lecimy. Musimy od razu zebrać tego kwiatka z powietrzem. Jak tylko go zbiorę, to lecę tam. A, to tutaj. Będę musiał wylatywać, jak będę miał trzydzieści parę.
Warning. thirty seconds of oxygen remaining. Oxygen.
Ta, trzydzieści parę wystarczy, trzydzieści parę wystarczy. Damy radę to zrobić, ale to będzie monotonne i na kilka razy. Tu lepsza butla by się przydała. Ale nie no, po co lepszą butlę? Od razu lecieć na takie wyprawy bez lepszej butli, co nie? Musimy wziąć kwiatka, bo on mi daje naprawdę sporo jeszcze czasu dodatkowego na yy, yy, zespawanie tam. To jest naprawdę, nie wiem, z sześć nawet tlenu jak mi daje dodatkowego, to jest zarąbiście, bo yy, no sześć to już naprawdę sporo mogę przespawać, co nie? Nawet chyba teraz dospałem.
Już nie zdążę zeskanować, zginąłbym.
Warning. thirty seconds of oxygen remaining.
Nie wiem, czy ja za cicho nie mówię trochę, ale chuj z tym.
Oxygen.
Skupiam się, okej? W ogóle horrorek zaraz może nagram jakiś jeszcze, tylko nie wiem z czego, jaki. Bo tak średnio mam jakiś horrorek do wyboru, co nie? Znaczy, no miałbym, ale większość jest płatna, ja nie chcę wydawać. Mogłem tam coś kupić taniego, ale... No muszę jeszcze zobaczyć, no. Nie, nie będę wydawał też, no. Na jakieś beznadziejne horrorki. A przy okazji i to, i to.
Now I just need to build the test override module. Then I can disable that satellite tower.
Dobra, na razie ty musisz przeżyć.
Oxygen.
Proszę bądź już kwiatek, bo, proszę bądź już kwiatek. Jest, jest kwiatek, jest kwiatek, jest kwiatek. Ja pierdzielę.
Warning. thirty seconds of oxygen remaining.
No prawie mnie kwiatek, jakby nie było kwiatka, jakby się nie zrespił, to bym już nie żył.
Oxygen.
O Boże, tam coś jeszcze było chyba, ale czy ja tam chcę iść? A, to jest w ogóle... To jest w ogóle zużyty. Dobra, ostatni raz się tam przejdę, zobaczę, czy tam coś jeszcze jest. O Boże Maria, tak mnie wysadziło, że ja pierdzielę. No i co, tu chyba już nic więcej bardzo nie ma, ale czy tu jeszcze coś u góry jest w sumie?
thirty seconds of oxygen remaining.
Muszę uciekać, ale jeszcze zobaczę tam u góry, bo coś tam jeszcze jest. Co ja jeszcze znalazłem tutaj, guys?
Warning. thirty seconds of oxygen remaining.
Tu jest troszeczkę roślinek oddychających, to troszeczkę długo, dłużej mogę tu poprzebywać. Kaseta, weź to, nie skanuj tego. Dawaj mój e, śmigłolot.
thirty seconds of oxygen remaining.
Jeszcze jakieś wenty, ej, guys.
Warning. thirty seconds of oxygen remaining.
Nie ryzykuję, nie ma takiej opcji. O, ja daleko jestem, ja myślałem, że tu za tymi drzwiami już jest kwiatek.
Oxygen.
Płynę do kwiatka? Czy właśnie zginąłem? No płynę, dobra.
Warning.
Tam się już te dwa kwiatki odnowią, więc będę mógł sobie odnowić na maksa i dopiero polecę tam tymi wentami, co nie? Ale ogromny jest ten Merkury ogółem. Tylko chcę powiedzieć. Mam tam kwiatka dalej troszeczkę.
O Boże, no ja tu jakiś... Co to jest? Gdzie ja jestem? O nie, ja nie wiem, gdzie ja jestem, ja nie mam pojęcia, gdzie ja jestem. Dobra, pamiętajcie, że tutaj musimy wrócić z lepszą butlą i z oddycharką.
thirty seconds of oxygen remaining.
To jest jedyna szansa, jak tutaj wrócę z oddycharką. Dobra, wezmę tego kwiatka. No bo nie ma co tam iść, jak ja kuźwa
Warning. thirty seconds of oxygen remaining.
dwadzieścia oksygenu tam mam. Nie ma szans, nie ma absolutnie szans. Więc tam sobie pójdziemy w innym odcinku, jak już zrobimy lepszą butlę i, le, i najlepiej oddycharkę, bo wtedy no wiele...
Warning.
Nawet tutaj za oddycharką, jakbym miał tą samą butlę, to z oddycharką tak naprawdę by nie spadało więcej na danej głębokości.
thirty seconds of oxygen remaining.
Jesteśmy na głębokości dwustu metrów, więc spada mi o wiele, wiele bardziej niż na stu albo w ogóle poniżej stu. Co nie? No niestety oddycharka tu jest yy, obowiązkowa. Mamy to, co mieliśmy mieć dzisiaj, czyli ten moduł. Gdzie on jest w ogóle? Chyba on wyżej jest, nie? Tu. Jednostka równoległego przetwarzania sygnału. Jest ona prosta do wykonania, więc pójdę ją do domu wykonać i zaraz się widzimy. Proszę bardzo. Nazwa bazy zmieniona. No, przyzwoicie. A teraz muszę zadokować mojego Seamotha, bo musi się... Niech się troszkę... Boże, Seaglide'a... Nie. Yy, Seatrucka. Musi się troszkę
Welcome aboard, Captain.
tutaj podładować. Tak samo w sumie powinienem go trochę naprawić. Dobra, robimy sobie e, jednostkę równoległego, równoległego przetwarzania sygnału. I teraz prawdopodobnie będę mógł ją umieścić w tej antenie. I to właśnie teraz idziemy zrobić. O, to jest dobry owoc. Jednego sobie zostawię, to sobie zasadzimy w domu. Chyba że to... Nie, to się owocem sadzi. Dobra, to sobie jednego zostawię. Więc teraz będziemy mogli odpalić w końcu tą piękną, wielką antenę. Nareszcie nastaje ta chwila, na którą wszyscy zaniecierpliwieniem czekali. Odpalimy, a bardziej zakłócimy. Nie widzę, co robię, bo sobie wyłączyłem ten... Wyłączymy pracę anteny.
A gdzie to jednostkę się montuje? Au. Co ja tu jeszcze muszę zrobić podobno? Ej. Nie podoba mnie się to. Czy ja muszę jeszcze ten port, moduł testowy? No skuźwa mać. Nawet nie pierdolę, że muszę jeszcze moduł testowy. Jak się robi moduł testowy? Ja musiałem z tej jednostki zrobić moduł testowy. No. No idiota. I oto ponownie jesteśmy przy tej pięknej antenie, którą idziemy właśnie testować, czy co tam robić. Najpierw wkładamy moduł testowy. Nie wygląda najlepiej. Teraz wygląda lepiej.
Great. Now back to the terminal.
Teraz wracamy do terminala. Odpalamy tryb testowy anteny.
Do it. Please work. Yes. Satellite is down.
Jak widzicie, działa moduł testowy. I teraz prawdopodobnie muszę jeszcze coś tu kliknąć. Co jest? Ktoś do mnie dzwoni.
All right, Alterra, you win this round. Come find me at my greenhouse. I'm about a kilometer east of your position up on an iceberg. I have a present for you.
I'll come by if I have time.
<laughs> Sure, whatever. If you have time for me in your busy social calendar.
Ech. No dobra, czyli w następnym odcinku lecimy do... Mam to gdzieś zaznaczone, czy nie? Ej, nie mam tego zaznaczonego, ja nie słuchałem, gdzie mam iść. Kilometr na wschód chyba? Czyli tam. Czyli w tamtą stronę kilometr. Au! Ale to sobie zrobimy już w następnym odcinku. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Możecie stawić łapeczkę w górę. A teraz żegnam was. Do zobaczenia. I cześć.